Dzisiaj będę oglądała świat przez różowe okulary. Jednak do warzywniaka idziemy zobaczyć za oliwą. No dobrze, oliwa zakupiona, taka buteleczka, ta kawka Starbucksa, tak mamie zasmakowała, że chcę jej przyjemność sprawić i niech sobie... O matko! I zobaczcie, jaka wspaniała, soczysta pierś wyszła. Jak się wali, to parami albo i jeszcze bardziej. Jak fajnie babcia wygląda, siedzi przed laptopem Apple'a. Pójść, gdzie spędzić taką swoją przygodę letnią. I tak mi trochę smutno, wiecie. Ale Wojtek się zdziwi, jak zobaczy to na filmie. Połączyłam, powiedział, że to jest najlepszy ser. Będziemy testować. U, tutaj praca w re. Kolejny ciepły dzień.
Na plażę?
Nie, dzisiaj nie. Dzisiaj będę oglądała świat przez różowe okulary. Idziemy właśnie tutaj na dwór sobie usiąść na ławkę. Tam jest fontanna, Max w wodzie będzie mógł się pobawić, jest plac zabaw. Także spędzimy trochę czasu na powietrzu. Jest po godzinie jedenastej. Śniadanie zjedzone. Max y, rozwiązywał zadania takie dla dzieci, popracował trochę. Teraz idziemy trochę przyjemności i słoneczka zaczerpnąć. Pa.
Bo my zawsze idziemy tam.
No nieraz tamtędy szliśmy, nieraz tędy. Piękna pogoda, piękne słoneczko. Za tydzień Wojtek będzie już z nami, nie?
Tak.
Wojtek wczoraj pisze, o, jeszcze tak długo. Ja mówię, nie tak długo, tydzień czasu bardzo szybko zleci.
Ja się na niby.
No naprawdę, możesz iść się bawić.
Ale troszkę się wstydzę.
Nie wstydź się, ja mam rzeczy też dla ciebie na zmianę.
Ale to...
Idź się bawić. Pamiętasz, jak z tatą tu szalałeś?
Tak, ale to tylko z tatą, ale się wstydzę.
No. O, zatkałeś i teraz tamte wyżej pryskają. <laughs>
Why does it sound like feel like a stranger? It's like I'm surprised by the good things in life. Funny how you clear out all the noise.
Max już przebrany, wysuszony. Idziemy teraz tutaj do Żabki, bo Sandor zawsze powtarza, że powinno się łyżkę oliwy z oliwek na czczo pić. I ja powiedziałam to babci. I poczytałyśmy w internecie, jakie dobre to jest dla naszego zdrowia. No i właśnie idziemy poszukać dla babci oliwy z oliwek, bo babcia nie ma w domu, a bardzo chcę, żeby piła codziennie jedną łyżkę.
Tam to jest.
Co tu jest?
Przypomniały mi się jakieś.
Przypomniało ci się?
Tak.
Babcia kupiła Maksiowi kabanosy, berlinki kurczakowe. <laughs>
Teraz idziemy na plac zabaw?
To była taka...
Nie, nie na plac zabaw.
Za chwilę pójdziemy Max na plac zabaw. To była bardzo taka mała żabka.
Troszkę ci nogi wyschną.
Idziemy teraz do Dominika. Musimy trochę pochodzić, bo Max ma mokre klapki. A jak chce iść na plac zabaw, to cały piasek mu się poprzykleja. Parę minut spacerku i będzie okej. Jednak do warzywniaka idziemy zobaczyć za oliwą. No dobrze, oliwa zakupiona, taka buteleczka za dwadzieścia złotych, Goya, Goya, Goya. Extra Virgin Fruity, czyli taki lekko owocowy smak będzie, myślę. Hiszpańska oliwa z oliwek najwyższej jakości z pierwszego tłuczenia, tłoczenia <laughs> uzyskiwane na zimno. Fajna. Mama tutaj siedzi na ławeczce. Max tam się huśta na huśtawce. A ja idę kupić babci kawę. Ta kawka Starbucksa tak mamie zasmakowała, że chcę jej przyjemność sprawić i niech sobie posiedzi i niech sobie kawkę popije. Naprawdę jej zasmakowała.
Starting to think you might know me better than all of my friends. We still smile when we fight. And when I cry, there's no words, you just simply can't.
Mamy dwie i pół godziny później. Max, tutaj idziemy! Dwie i pół godziny później. Max się bawił z koleżankami. Teraz idziemy do sklepu mięsnego po pierś z kurczaka na obiad. Może jakąś kiełbaskę kupimy. O, też. Tak boli?
Tak, plasterek.
O, chore kolano.
Plasterek. Pan pani zabiera.
Nie, aha, to jest ta okrągła, tak. Się przestraszyłam. <laughs> Takie eleganckie. Pani zważy.
Więcej was do sklepu nie puszczę.
<laughs>
Dlaczego?
No bo za dużo kupujecie.
Babcia żartuje. O, teraz masz. Te, yy, nie, gotówką. O Boże, a jak ci zleci? Może ja ci przytrzymam. Gdzie to się otwiera? Tu, z tej strony się otwiera.
Hmm.
No jak ty to taką zachciankę miał na takie ciasto? Jak ty to będziesz jadł? O matko. <laughs> Tak się chciało ciasta.
Trzeba było powiedzieć pani, to by ci ukroiła kawałek.
<laughs> No. Dobra. Jesteśmy w domu. Wiecie co, w tym mięsnym wszystkiego się chciało. Jeszcze chciałam tatar kupić. Był w pudełeczku tatar za osiem złotych, już z cebulką, z ogóreczkiem. Ale już mówię, dobra, kupiłam tutaj inne rzeczy, więc tatar może jutro. Pierś z kurczaka, ale taka podwójna, niezła. Ile ona kosztuje? dwadzieścia siedem złotych za kilogram, dwadzieścia dwa sześćdziesiąt siedem za tą pierś. E, tutaj mamy kabanosy. Mamy frankfurterki. Max lubi sobie nieraz tak kiełbaskę przekąsić. Wszystkie już zjadł z lodówki, więc frankfurterki będzie miał. No i tu mam dwa razy wędlinę. I tutaj mam boczku kawałek. Chciałam, żeby pani mi taki grubszy plaster ukroiła, tak żeby kroić i wiecie, od razu jeść. A pani zaproponowała, że może mi plasterki pokroić, więc poprosiłam pięć. I tutaj polędwica łososiowa, ale taka bardzo chuda. Polędwica jest w cenie trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, a ten boczek trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram też. A kabanosy były za siedemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilo. No i jeszcze wtedy od razu frankfurterki pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za kilo. No i Max <laughs> te ciasto tak mu się zachciało, że od razu jadł. No i już pierś włożona do airfryera. Zobaczcie, jakie piękne serduszko wyszło. Lekko posoliłyśmy, oregano posypałam i przyprawę do mięs. Babcia miała to przyprawy do mięs, trochę dodałam. No i teraz tą nową oliwą lekko polejemy.
We're in trances, going all to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we
Przykryłam folią i tak na sto siedemdziesiąt stopni na pół godzinki nastawimy.
time and second chances, empty
I zobaczcie, jaka wspaniała, soczysta pierś wyszła. Ale musiałyśmy ją robić czterdzieści pięć minut, chyba dlatego, że taka duża. I ziemniaczki.
No nie wiem, ile mu włożyć.
Smacznego. Ja muszę Wam coś opowiedzieć. Po prostu jak się wali, to parami albo i jeszcze bardziej. Wiecie co? Wczoraj Maciek mi napisał, że... Nie, w ogóle jakiś czas temu my mamy w umywalce w domu w środku taki dozownik z płynem do mycia naczyń. I Maćkowi się ułamał cały ten, wiecie, dzyngiel, z którego wycieka płyn do naczyń. Jakiś czas temu ułamał się Maćkowi ten dzyngiel, co, w którym się wodę odkręca w kranie. Wczoraj mi napisał, że szklanka się zbiła w zlewie, ale niechcący. Dzisiaj mi napisał, że całą klamkę ułamał z okna w domu. No dobra, chyba za mocno chwycił, nie wiem co. Ostatnio, kiedy? No dwa dni temu u babci warzywa obierałam na rosół, to wam nagrywałam vloga, dwa noże popsułam. I wiecie co? I tam też widzieliście, że ja taką obieraczką obierałam te warzywa. I wiecie, że tej obieraczki nie możemy znaleźć? No po prostu zapadła się pod ziemię i nie mam pojęcia, gdzie ona jest. Już mi przyszło do głowy, czy ja jej czasami nie wyrzuciłam z tymi obierkami.
Ale tak jak kojarzę, no przecież widziałabym, ona nie jest taka mała, ona dosyć duża była i widziałabym, że jest tam. I po prostu albo gdzieś jest schowana, że jak nie będzie potrzebna, to wtedy się znajdzie. W każdym razie nie ma, no, no nic, najwyżej kupimy nową, trudno. No i teraz chciałam babci pranie robić, pralka nie działa, wyobrażacie sobie, ale tu y, Kasi mąż przyjedzie po pracy i zajrzy, ale bo babcia ma taką panią, która przychodzi tutaj sprzątać i ona ostatnio chodniczek z łazienki prała i normalnie ta pralka prała, czyli podejrzewam, że albo bezpiecznik, coś, jakaś drobnostka na pewno to musi być, także ym, to już je, będzie może dzisiaj po południu załatwione. I jeszcze wiecie co, nie mogę uruchomić telewizora, tam jest dekoder, pilot nie miał baterii, kupiłam baterię i dalej nie działa i po prostu <laughs> już się z babcią śmieję, że po prostu wszystko się wali. Zaczynam robić kawusie, ale ja muszę Wam pokazać ciasteczko, jakie mam do kawusi. Max je kawałek tego swojego, które kupił w cukierni, a ja mam aż trzy różne, a babcia nie chce ciasteczka. A, no bo ja dzisiaj mamie czytałam wszystkie pozdrowienia, wszystkie komentarze, nie?
Tak.
Co tutaj? Bardzo dziękujemy. Mamie jest tak miło, jak piszecie to wszystko do mamy. Wszystko czytam. <laughs> Bardzo, ale to bardzo Wam naprawdę dziękuję. To jest tak miłe. O, tu są ciasteczka. Tu jest ta rolada Maxa. Tutaj babcia wczoraj kupiła. To jest ciasteczko kakaowe z sernikiem i prażone migdały na wierzchu. I tutaj mam kawałek amerykanki. O, moja gotowa. Tutaj dla babci sypana. Tu Maxia porcja i ma jeszcze jeżyny. A kawusię dostałam w prezencie od Adriana i od Zbyszka. Z całego serca Wam dziękuję, bardzo jest to miłe. To już jest druga kawusia urodzinowa od Was. Także pozdrawiam Was serdecznie i zabieram się za picie przepysznej kawy. Mm. Pozdrawiam. Jak fajnie babcia wygląda, siedzi przed laptopem Apple'a.
A, za mało Albo koło może tylko.
Ogląda vloga. To jest ten vlog, jak przylecieliśmy tutaj do Polski.
Masz paragon? Jesteśmy przy buksie. Idziemy zobaczyć.
Tadam! Pralka już działa, pranie wyprane, można wieszać. Szybko wieszam pranie i zaraz odpalam laptopa, bo za chwileczkę zaczynam live z osobami, które wspierają mój kanał. Jeszcze raz z całego serca Wam za wszystko dziękuję i do zobaczenia za parę minut. Wiem, że już później tego vloga oglądacie, ale ja właśnie szykuję się na spotkanie z Wami.
Wyszłam od babci. Ja, ja nie wiem, czy ja, ja mówiłam wam, czy ja wam nie mówiłam, że jak był Wojtka siostry mąż zobaczyć tam do pralki i do telewizora, to on zabrał Maxa ze sobą. Przyszedł ze swoim wnukiem i wnuczką i zabrał Maxa jeszcze. I tam poszli sobie na spacer.
You like the fast life. You like to drive and get down and dirty, act like the bad guy. You want some love, me like when you feel like calling at midnight. I, mm, you got the best of me. You got me losing sleep.
No i właśnie wrócili do domu i idą po Maxa. I wiecie co? Jak wujek powiedział Maxowi, że Max ma iść z nimi. I Max spojrzał na mnie takim proszącym wzrokiem, czy się zgodzę. No oczywiście, że się zgodziłam. To wiecie co, ta radość jego i te... On aż jakby się wzruszył, że on może iść. To tak bardzo mnie ten moment dotknął, bo tak naprawdę nie ma Max gdzie pójść. Nie ma, w sensie w tym wieku te dzieci już zaczynają się, wiecie, pakować, idą gdzieś do babci na noc, do cioci na noc, co, coś, wiecie, robią, a on nie ma kompletnie do kogo pójść. I, i tak mi się go szkoda zrobiło, tak widziałam tą radość, te iskierki w oczach. Jaki to był dla niego niesamowity moment. I zarazem tak mnie bardzo to dotknęło, że kompletnie nie ma gdzie pójść. No u babci jesteśmy. Nawet, wiecie, sam nie mógłby do babci <laughs> przylecieć, bo to za daleko, to nie jest tak prosto, wiecie, przylecieć z nim, zostawić go i wrócić. I poza tym babcia nie jest już na siłach opiekować się nim. I tak mi bardzo szkoda jest, że on nie ma kompletnie gdzie, gdzie pójść, gdzie spędzić taką swoją przygodę letnią. I tak mi trochę smutno, wiecie. <laughs> Cześć, Maksio!
Cześć.
Jeszcze loda masz? Ale szczęściarz.
Tak.
Jak było?
Fajnie.
<laughs> Wiesz, że babcia na ciebie czeka? Stęskniła się za tobą.
Hmm.
Wiecie, gdzie jesteśmy? Jesteśmy pod szkołą. Jaki ona ma numer? Zespół Szkół, Szkół Ogólnokształcących numer jeden, Liceum Ogólnokształcące imienia Krzysztofa Kolberga w Gdańsku. Ale wiem, że Wojtek zawsze jakiś numer tej szkoły mówił. Tu jest taka szkoła, do której chodził Wojtek. Idziemy do środka. Zobaczcie, jak tu fajnie.
I tutaj dalej się idzie. <laughs> Nie mogę, że do tej szkoły Wojtek chodził. Aha, i tu jest scena. To tutaj jeździliście.
Nie, chodź tu.
Dobra, idę.
Do środka chodzę.
Mhm. Tu Wojtek do szkoły chodził. Nawet nie wiedziałam, że ta szkoła jest otwarta. Tak Wojtek przyleci, to muszę go tu zabrać na spacer. I tu jesteśmy z tyłu sceny? Ja cię nie mogę.
Patrz, i tutaj jesteś, bo tu możesz wejść.
Wyjść. I przedstawienie może być. Ale numer, prawdziwa scena.
Ciocia stała tu i obserwowała, jak my tańczyliśmy.
Tak, tutaj to się odbywało. Ale Wojtek się zdziwi, jak zobaczy to na filmie. Ja. Wychodzimy.
Mhm. Byłem tu, szybko jechałem i byłem tu, czekałem na nich i byłem, podniosłem i byłem szedłem tu i myślałem, że ja pojadę tu.
O jeny, wiecie co, wracaliśmy do domu i jeszcze chyba z piętnaście minut z Maćkiem rozmawiałam. Kamerą się połączyliśmy, jeszcze zaszłam do Żabki. Kupiłam ostatnio bułeczki. Takie były pyszne, chrupiące, że ja mówię do Maxa, chodź pójdziemy sobie kupić chrupiące bułeczki na kolację, bo wiecie, do tej wędlinki, co dzisiaj kupiłam, polędwicy łososiowej i boczku, i mamy tutaj jeszcze ser był fajny i pomidora wzięłam. No dobra, zaraz wam pokażę, co kupiłam. No i tutaj mamy wszystkie zakupy i tak, kupiłam dwie bułeczki i jedną bagietkę, to taka bardziej ciabata, jogurt do picia jagodowy, mleko pełne, woda żywiec niegazowana, pomidorki, one są teraz w super cenie po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć tylko. Dwa razy smakija śmietankowa, bardzo nam zasmakowała, pomidor malinowy, uwielbiam, tymbark gaz, jabłko i arbuz, słodki kubek i to jest borówkowy. Tutaj dla Moniki wzięłam napój energetyczny, tak mi się spodobał, a ona lubi próbować nowości. Mój ulubiony wafelek, po prostu to jest mój ulubiony. Ojejka, jak ja lubię kokosowe Principolo. Wzięłam też sokoliki. Bardzo fajnie, jak gdzieś się idzie, tak do torebki, żeby zabrać do przekąszenia. Mokre chusteczki też do torebki. Truskawka suszona też do torebki będzie. I zobaczcie, jaki fajny ser, rycki Edam Exclusive. I pokazywałam go Maćkowi, jak z nim się połączyłam. Powiedział, że to jest najlepszy ser. Będziemy testować.
Oh, I'm getting lost in the commotion and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean.